Często my, księża, słyszymy pytanie, czy mam prawo bronić się przed krzywdzicielem? Oczywiście, że tak. Jezus się broni przed krzywdzicielami, nie dał się uderzyć drugi raz w policzek, bronił się przed Anaszem, Kajfaszem, Piłatem, przed żołnierzem, który go uderzył. I nam daje prawo do obrony, do separacji włącznie. Mamy święte prawo do skutecznej obrony. Prawnicy świeccy dają nam ledwie prawo do obrony koniecznej i zawsze mogą wmówić nam, żeśmy przekroczyli obronę konieczną. Kościół jest lepszy. W imieniu Boga daje nam prawo do obrony skutecznej, nawet przed mężem, żoną, mamą, tatą, synem, córką. To, że Ciebie kocham, nie daje Ci prawa, byś mnie krzywdził. Jeśli ktoś mnie krzywdzi, najpierw upominam i jeśli nie reaguje na upomnienia, bronię się do separacji włącznie. Niektórych ludzi mam prawo kochać na razie tylko z daleka. Jeśli krzywdzą, nie nawracają się, nie przepraszają, nie wynagradzają. Ktoś powie, no to wtedy kocham siebie, mam prawo, bronię siebie, ale nie kocham krzywdziciela. Kocham krzywdziciela też, bo im bardziej się bronię przed krzywdzicielem, nie mszcząc się, nie przestając kochać, ale bronię się, tym bardziej kocham krzywdziciela, bo mam mniej ofiar na sumieniu. Nie bójmy się więc bronić przed krzywdzicielami, bo ich ratujemy przed ich własną słabością i może przed wiecznym nieszczęściem.